Cześć moi drodzy, witam Was u mnie na kanale po raz kolejny w SnowRunnerze. Kto gry nie zna, to w skrócie można powiedzieć, że jest to taki symulator jazdy ciężkimi samochodami terenowymi, ciężkimi, ale też i lekkimi, bo są też tutaj jeepy. Ale cechą wspólną jest to, że nie jeździmy po asfalcie, tak jak tutaj akurat jest tylko dojazdówka, ale widać, że niebawem zaczną się trudno dostępne tereny, więc cała rzecz tutaj polega na tym, żeby przez to nam się udało przejechać. Także zapraszam na dzisiejszą przygodę. Myślę, że zrobimy sobie misję, że dowieziemy te materiały eksploatacyjne i to nam zajmie około piętnastu minut, właśnie tym Azowem tutaj, a potem pojedziemy sobie chyba odkrywać na tej mapce nowe tereny, bo już Wam pokazuję, że tutaj zostało kilka wież nieodkrytych, obserwacyjnych, więc próbujemy się dostać do nich właśnie używając jakiegoś samochodu lżejszego. Także zapraszam Was serdecznie. No i ruszamy, ruszamy w nieznane. To, co tutaj mogę Wam opowiedzieć, może Was też interesuje troszeczkę, z czego korzystam, więc to jest kierownica Thrustmaster T trzysta ze skrzynią biegów, która tutaj obsługuje nam właśnie razem ze sprzęgłem biegi. Akurat tutaj mamy tylko wsteczny. Mamy ten bieg taki niski i bieg wysoki. Nie pamiętam, jak się go wrzucało. Poczekajcie, bo muszę sobie przypomnieć. O, tutaj jest, czyli na czwórce mamy, bo tu jest akurat ośmiobiegowa jest aż ta skrzynia, łącznie ze wstecznym, więc starczy spokojnie na różne kombinacje. No dobra, to ruszamy, bo szkoda czasu. Oczywiście wszystko podłączone jest do konsoli, bo to jest gra na konsolę, ale też jest oczywiście wersja na P C ta, której, którą ja też chyba notabene mam, ale nie mam tych wszystkich D L C, które nam dają różne fajne auta jeszcze do tego naszego całego zestawu tutaj sprzętu. No dobra, widzę, że kończy nam się niestety paliwo, więc wiecie co, ja bym chciał yy, po drodze, ale myślę, że nie ma sensu, że ja chyba dojadę na tym paliwie, że sto trzydzieści trzy litry to wcale nie jest tak mało, prawda? A teraz paliwo nie jest tanie, więc yy, później je zakupimy. Chociaż za paliwo w tej wersji, w której ja gram, bo to jest yy, jakby taka domyślna, domyślny sposób rozgrywki, no nie płacę. Ale w wersji hardkorowej, którą pewnie też sobie kiedyś uruchomię, no to za paliwo musimy płacić pewnie i za wiele innych rzeczy, jak na przykład odholowanie naszego pojazdu z powrotem do garażu.
No dobrze, słuchajcie, to zapraszam Was na e, troszkę muzyki, na trochę właśnie mojego tutaj gadania. No cóż, o SnowRunnerze dużo y, takich ciekawostek w ogóle o samochodach terenowych powiedzieć niestety nie mogę. Y, pewnie gdybym y, w rzeczywistości nimi jeździł, to no, dużo mógłbym pewnie fajnych rzeczy poopowiadać. No niestety nie mam takiego auta, też nigdy nie miałem. Mało tego, y, nigdy nie wybrałem się na takie bezdroża, więc też nie wiem, na ile to faktycznie tak wygląda, jak to jest tutaj w tej grze. No, domyślam się, że z tego, co widziałem na różnych no, materiałach wideo z takich pokonywania takich właśnie terenów, no to mamy tutaj pilota zazwyczaj, że nie jeździmy sami, tylko jeździmy w towarzystwie, który po prostu czasami musi i wyjść z tego naszego samochodu, i podczepić linkę, i sprawdzić, jak mamy pojechać, czyli właśnie taką pełni rolę w takiego, takiej osoby, która zastępuje nam tą zewnętrzną kamerkę w grze, dzięki której no, widzimy dokładnie, w jakim miejscu musimy, musi to koło nam najechać. No, są też takie oczywiście miejsca, gdzie taka precyzja co do dosłownie milimetra musi być zachowana, żeby pokonać przeszkody. No i zobaczcie, jednak tutaj yy, mamy ten, yy, bo się wcześniej zastanawiałem, dlaczego my na farmę jedziemy po materiały eksploatacyjne, ale jak widać właśnie tutaj one są. Mamy załadowane te materiały, możemy się przyjrzeć. No Azow się tutaj zakopał, ale to jest naprawdę dobre, no do, dobry, ym, dobre auto. Czekajcie, jak ja mam ten R jeden, to jest hamulec ręczny. No widzicie, ja tutaj czasami używam też zamiast kierownicy po prostu pada i to jest fajne, że możemy naraz użyć i tego, i tego. Życzyłbym sobie takiego rozwiązania też w innych grach, ale preferuję jednak ten widok jako taki no, znacznie, znacznie ciekawszy. Czekajcie, teraz tak, ja muszę zobaczyć, wiecie, bo ja nie pamiętam, jak się zapalało światło.
No, powiem wam, że... O, tu jest wyciągarka. O, momencik. Jak, jak myśmy mieli zapalanie światła, widzicie? Hmm. Poczekajcie, może flash? Flash, nie, flash nie działa. Ręczny nie działa. Hmm. Znaczy ręczny, wiem, że to była jakaś kombinacja przycisków. No trudno, będziemy jechali po ciemku, bo nie ma tutaj, musiałbym sobie przypomnieć, które to były od zapalania świateł. To jest sprzęgło. Okej, to jest wyciągarka. No cóż, chyba przyjdzie nam uruchomić to w taki sposób. Zaraz zobaczymy, czy my możemy w ogóle. Hmm, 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 hmm. Dobra, ustawienia. Wiecie co, chyba sobie yy, podejrzę. Kierownica, gdzie my mamy właśnie... O, zaczęło padać. O, wiecie, powiem wam, że ja nie wiem, czy wcześniej były takie efekty, że słychać było deszcz walący o kabinę. Poczekajcie, jeszcze raz. Nie, powiem wam, że nie było. Ja tyle grałem i nie było tego. No, raczej niemożliwe, żebym nie zwrócił uwagi. No szkoda, że nie mogę zapalić tych świateł, ale po prostu zapomniałem, które dokładnie. To nie, to jest hamulec chyba. Radio to hamulec. Hmm. Najprościej byłoby mieć to pod flashem, ale niestety nie ma. Dostarcz do, do, ach, do domu pastora. Poczekajcie, bo ja być może źle jadę. Bo ja muszę dostarczyć to, widzicie, do domu pastora. Te materiały eksploatacyjne. A, dom pastora jest tutaj. Ej, no to całkiem fajnie, tylko że y, po prostu trzeba będzie pojechać tutaj. I to jest akurat też stacja paliw. Widzicie, bardzo przyjemna, y, króciutka misja, która tutaj nie wymaga... Oj, nie wiem, czy ja tu się nie wywrócę. Zaraz, kurczę, kurczę, niedobrze. Powiem wam, że Azow tutaj wybacza wiele błędów. To jest świetne y, auto dla początkujących. Bo zobaczcie, normalnie już tu powinienem leżeć, bo najechałem, jak widzicie, bardzo niebezpiecznie, ale jakoś się udało, wybronił się ten, ten pojazd. No jest to, jakoś nie mogę mówić o tych pojazdach samochody, no jakoś po prostu mi nie pasuje. No, teraz już mamy spokojniejszy odcineczek. Widzicie, jak to może być pasjonująca, zwykła jazda.
Uruchomcie po prostu swoją wyobraźnię, nie? Że, że jedziecie, że tutaj faktycznie coś się dzieje. Jak ktoś przeżywa, to potrafi tak wczuć się troszeczkę, to też dla niego będzie to na pewno fajniejsze przeżycie. No zależy, jak do tego, prawda, podchodzimy. Niestety, im człowiek starszy, to z własnego doświadczenia wiem, tym mniej no, pociągają go te wszystkie światy wirtualne i, i, i tak dalej, więc w tym momencie, jeśli chcemy no, po prostu też tego troszeczkę spróbować, no to trzeba spojrzeć to, jak to potocznie się mówi, tak przez, przez taki pewien pryzmat, nie? Że musimy zapomnieć na chwilę o tym, że jest to gra i starać się tutaj wynieść z niej to, co faktycznie jest w niej ciekawe, ale nie patrzeć przez pryzmat, że jest to wszystko sztucznie wykreowane. Jeżeli tak będziemy myśleli, no to można sobie wszystkie gry z dysku skasować, no bo, no bo cóż, to nigdy nie jest jakiś świat, który mamy za oknem. No dobra, dom pastora, moi drodzy. Czy ja dobrze jadę? To jest pytanie, bo wydaje mi się, że, że do domu pastora to niestety musimy się tutaj wrócić, bo ja się zagadałem i najzwyczajniej w świecie popełniłem błąd. I teraz musimy sobie tutaj zrobić objazd. No myślę, że damy radę tu wykręcić, że tu nie, nie rośnie żadne wielkie drzewo. Niestety to, co jeszcze jest, czego mi brakuje, to możliwość oglądania, czyli przyczepienia sobie tej, wiecie, czapeczki takiej fajnej. O, i tu w tą stronę, kolego, w tą stronę. Dobra, zmieńmy sobie wsteczny. Też nie widzę za bardzo we wstecznym. O, no ale chyba dobrze, mam nadzieję. Tej czapeczki z diodami, czy tam z tymi odbłyśnikami i wtedy byśmy mogli się tutaj dosyć fajnie rozejrzeć. No ale jakby nie jest to mocno uciążliwe. Możemy zawsze użyć sobie, no, w miarę możliwości, bezpiecznie oczywiście, pada. Ok, z tego co pamiętam, to musimy tutaj sobie skręcić, tylko wiecie co? Radzę nie pchać się, zrobić to spokojniej, także nie wjeżdżamy w te wszystkie rowy, bo jeden nieodpowiedzialny manewr, że a nuż widelec się uda, prawda, to nie jest tak, że tutaj ten Azow się na niczym nie potrafi przewrócić.
No i sam jestem ciekawy, jak pójdzie ta druga część nam, bo to zaraz zakończymy. Co do modów, to niestety albo istety, w pewnym momencie gra mi tutaj mocno ukarała, bo miałem zakupione wszystkie przyczepy do jednego z moich pojazdów, no i potem po zalogowaniu się patrzę, że te wszystkie kupione zniknęły i muszę na, po, na powrót wydawać yy, dziesiątki tutaj tych kredytów, tysięcy, które tutaj dosyć ciężko jest zarobić. Więc po, przyznam się wam yy, tutaj, że yy, jadę na modzie, na modzie, który nam dodaje po prostu... Oj! Oczywiście źle, bo to jest wyjazd, to jest wyjazd. Dobra, użyjemy sobie tutaj... No cofamy, cofamy, cofamy. A, dobra, bo jest wsteczny. Że jest tutaj mod użyty, który nam daje... No dodałem sobie pięćset tysięcy tych kredytów, żeby mieć już święty spokój. No i móc sobie zakupić wszystko, co, co tam chcę. Podejrzewam, że przez to nie mam osiągnięć. Są one pewnie wyłączone. Chociaż gra o tym nam, o tym mi nie mówi, ale no, wkurzyłem się po prostu na to, że, że tak to się stało, że rzeczy, które już zakupione, musiałem, no pewnie na skutek może jakiegoś błędu w sejfie, trudno powiedzieć, musiałem jeszcze raz kupować, więc jest taki modzik, który nam tych, tej kasy dodaje. Dobra, gdzie jest, bo tutaj jest stacja paliw, a ten dom pastora jest chyba troszkę dalej, nie? A, dom pastora jest tutaj, czyli tutaj zaraz będziemy mieli po lewej stronie. Zobaczmy sobie, gdzie on jest. A to nawet przejdziemy sobie na ten widok. A, widzicie, mam go pod nosem, tylko go po prostu nie widziałem. No i za taką misję mamy pięć tysięcy, a na przykład ta przyczepka kosztowała mnie chyba y, wcześniej trzy i pół, jedna. Y, więc widzicie, tak doszedłem do wniosku, że co tam będę te przyczepy tak kupował, po prostu sobie, y, sobie te pieniądze y, no dodam w taki troszkę sztuczny sposób. No dobra, y, ponieważ to jest y, jakby końcówka tej, tej misji, tutaj nie mamy już nic do roboty, tam nam nowa wpadła, to myślę, że sobie tego Azowa po prostu scholujemy do garażu.
I wiecie, co sobie wybierzemy? Bo mamy też taką fajną, mniejszą Tatrę. Ja nie wiem tylko, gdzie ona, gdzie ona jest. Aktualne pojazdy dostępne. To jest ta duża Tatra. Hmm, hmm, hmm. Wszystko. No to tutaj akurat jej nie mamy. Dobra, byśmy musieli zrobić chyba to inaczej. Mianowicie yy, wejść do mapy ogólnej i przejść, o, tutaj do tego garażu. Dobra, i cóż, a jak my tutaj do garażu się teraz mamy dostać? Jest, wiecie co, to jest dla mnie zawsze mm, zagadką. No wydaje mi się, że w Czarnej Rzece mamy resztę samochodów, to zaraz się tutaj nam gra uruchomi. No na troszeczkę czasu tutaj się uruchamia, to no, tego się nie da za bardzo uniknąć. No dobra, mamy magazyn ciężarówek. No i zobaczmy. No kurczę, tutaj też nie widzę tej Tatry. Jak to jest teraz? Hmm. Hmm, hmm, hmm. No sklep z pojazdami to nie, a ja przecież miałem tą Tatrę. Puste miejsce. A, tutaj są, dobrze. Dobra, dobra, już teraz wiem, bo próbowałem krzyżykiem się przesuwać, a to trzeba po prostu użyć, no popatrzeć troszkę na ekran. Mamy R jeden do przeskakiwania, no ale udało mi się już tutaj. No i tak, mamy fajnego skauta, a to jest taka mała Tatra, no ale nie będziemy chyba tą Tatrą jechać, bo... Czekajcie, możemy obejrzeć ją to po prostu trochę. Czekajcie, jak to będzie? Magazyn ciężarówek. I o tej Tatrze teraz lekkiej wam przeczytam. Ostatnio czytałem o tej dużej, a to jest z tego dodatku D L C Season Passa dwa. Taka mniejsza. Tak ona wygląda właśnie. No i czego się dowiadujemy? Jest to lekki pojazd towarowy wyprodukowany na potrzeby wojska w, lat sześćdziesiątych, w latach sześćdziesiątych ówczesnej Czechosłowacji. A widzicie, to ja wcześniej stwierdziłem, że Tatra kojarzy mi się z Czechosłowacją i powiem wam, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego mi się tak to kojarzyło. Ale dobrze, trafiłem z Czechosłowacją. Jestem w szoku, skąd ja to wiedziałem. Potocznie nazywany kaczką. Model osiemset pięć można dostosować do niewielkiego terenowego pojazdu strażackiego lub lekkiego pojazdu budowlanego. Choć ten model został wycofany zaledwie dziesięć lat od wypuszczenia pierwszego egzemplarza, kaczka z racji swojej niezawodności i zwrotności przez lata po zakończeniu produkcji wciąż była szeroko wykorzystywana jako pojazd terenowy. Także możemy cofnąć się do lat sześćdziesiątych właśnie i pojeździć sobie taką zabytkową Tatrą. No albo tą dużą, no ale nie będziemy tutaj na razie tej mniejszej Tatry używali, to jest taka ciekawostka. Myślę, że tego Scouta byśmy sobie po prostu wzięli i przeniesiemy się teraz do zapory. Do zapory, przeniesiemy się do garażu.
I myślę, że tutaj wybierzemy sobie jakąś trasę właśnie, żeby odblokować troszeczkę tych punktów widokowych, które tam zostały, bo widzieliście, że było ich na mapce właśnie kilka. O, i tak mamy tutaj tą Tatrę, możemy zobaczyć, mamy też bagażnik dachowy, więc daleko zajedziemy. Wspaniałe błotne opony, myślę, że to będzie ciekawa przejażdżka. No dobra, to w takim razie możemy też ją dostosować, żeby, no możemy pomalować na różne fajne kolorki. Zobaczymy właśnie, jak wygląda to malowanie z D L C, jak wam się podoba. No powiem wam, że, że możemy ją sobie yy, przemalować, żeby po prostu nie jeździć cały czas tak samo. Damy sobie jakąś fajną figurkę. Oczywiście kupimy, bo yy, może jamniczka, możemy jamnika, takiego mors-, morsa. Yy, o to nawet starszy mat. No dobra, niech będzie. Zobaczmy do akcesorii. Nie mamy chyba... Nie, chyba mamy te akcesoria, chyba powinny być. Czekajcie, zaraz sprawdzę jeszcze. Yy, tak, w akcesoriach oczywiście możemy karty sobie dać, ale to... No i też jest taki fajny łapacz snów. To akurat pasuje do takiego... No tego to chyba nie będziemy... Chociaż powiem wam... A, to nawet fajnie wygląda. Dobra. Rancho, weźmiemy sobie te poroże. Zobaczymy naklejki. Naklejki jakąś też fajną damy. Nie wiem, co oznaczą, bo mi się nie chce czytać, ale dobra, to damy sobie tą po prostu przygodę. Naklejki zewnętrzne, nie wiem, fajne to jest to malowanie, nie wiem, czy ją, czy nie za dużo będzie, jak tutaj dodamy jeszcze. Chyba nie, chyba już nie chcę nic. Na szybę przednią, a też nie będziemy dawać. A ozdoba maski, o, nie wiem za bardzo. Czy ozdobę maski też jakąś damy? Myślę, że możemy spokojnie. No, chociaż... A, dobra. No dobrze, moi drodzy, to w takim razie y, opuszczamy garaż. <laughs> Nam się tutaj jeden z, w drugim zespawnował. Dobra, wyjedziemy, bo to dziwny widok jest, trochę taki niepokojący. I moi drodzy, na tym skończymy sobie niestety dzisiejszy odcinek, bo tu widzę, że już te pół godzinki, jakie przeznaczyłem na to, minęły. Też nie chcę robić tutaj takich odcinków tasiemców. Dziękuję Wam za uwagę i następny odcinek zaczniemy sobie właśnie od podróży tym Scoutem. Pojedziemy sobie pewnie odkryć troszeczkę tą mapę, gdzieś właśnie tutaj na te, w te nieznane tereny, ale to już w następnym odcinku.
A za oglądanie tego ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!